Mistrz Polski Raków Częstochowa rozpoczyna nowy sezon P K O B P Ekstraklasy od meczu z Jagiellonią Białystok, ale piłkarze trenera Dawida Szwargi, który debiutuje w Ekstraklasie, rozkręcają się powoli. Wreszcie w doliczonym czasie pierwszej połowy Łukasz Zwoliński daje gospodarzom prowadzenie. Znakomita asysta Johna Yeboaha. To właśnie to dogranie nie było spalonego. No i Zwoliński radzi sobie najpierw ze Stojinowiczem, a później ze swoim byłym kolegą z Lechii Gdańsk, Zlatanem Alomerowiczem. Do przerwy Raków na prowadzeniu jeden do zera. A zaraz po przerwie gospodarze ruszają do kolejnych ataków. Łukasz Zwoliński, broni Alomerowicz, Jean Carlos, ależ pudło. Powinno być dwa zero, ale ciągle tylko jednobramkowa przewaga. Popatrzmy raz jeszcze. Świetnie w tej sytuacji zachował się Alomerowicz, a fatalnie później Jean Carlos. Chwilę później kolejna sytuacja, Fran Tudor i znowu Alomerowicz jest na posterunku, Arsenicz z całej siły, ale dobitka wysoko nad poprzeczką. Jagiellonia w tym meczu nie istnieje, a w sześćdziesiątej minucie kolejne doskonałe podanie Yeboaha i znów Zwoliński w polu karnym, tym razem faulowany napastnik Rakowa Częstochowa. Marczuk i Nene stratowali w szesnastce Zwolińskiego. Fran Tudor miał strzelać ten rzut karny, ale oddał piłkę Zwolińskiemu i Zwoliński po raz drugi w tym meczu pokonuje Alomerowicza. Pewne, mocne uderzenie z jedenastu metrów i Raków prowadzi dwa do zera po dwóch golach Łukasza Zwolińskiego. Ale Raków się nie zatrzymuje. Kolejną akcję zaczyna Yeboah, jest Berggren, jest Bartosz Nowak, jest trzybramkowe prowadzenie mistrzów Polski. Jaga jeszcze nie otrząsnęła się po stracie drugiego gola, a chwilę później przegrywa już zero do trzech. Bezradny tym razem Alomerowicz. Aż do osiemdziesiątej ósmej minuty musieliśmy czekać na pierwsze celne uderzenie gości w tym meczu. Jesus Imaz zza pola karnego próbował pokonać Vladana Kowaczewicza, ale najlepszy bramkarz Ekstraklasy poprzedniego sezonu bez problemów złapał piłkę. Mistrzowie Polski świetnie rozpoczynają nowy sezon, pokonują Jagiellonię Białystok trzy do zera. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.